Dobra, idę dalej, moi drodzy. Dobrze, że bateria. Oła, mi wystarczy. Kurde, no, to jest bagno. Czemu ja tu poszedłem? Nie jest tu do końca tak bezpiecznie. No. Nie, bo mnie interesuje ta ściana skalna. Zarąbiście to wygląda. A, kurde. Niestety słońce się już pojawiło. Co to do choroby za miejsce jest? Pierwszy raz tu jestem. Naprawdę interesujące tu jest miejsce. Kurde. Nie wiem, czy ktoś tu był przede mną, ale jest tu dosyć dziwnie. Nie tyle co dziwnie, ale trochę niebezpiecznie się, moi drodzy, chodzi. O Holender. A czemu to jest tyle śmieci? O Holender, tu się chyba nikt, moi drodzy, jeszcze przede mną nie zapuszczał. Oła. Kurde. Niestety, nieużytki są przez ludzi, jak widać, zaśmiecane. A to jest tak, kurde, ładnie. Holender, gdzie ja polazłem, kurde. Oła. Żałuję, że tędy poszedłem, bo to jest trochę niebezpiecznie. I teraz ja nie wiem, jak ja przejdę tu. Oła. Jest. Oła. No nie jest tu całkiem bezpiecznie, bo nade mną jest głaz. Kurde, spierniczam stąd, bo się tu trochę niebezpiecznie. Sorry, że tak telepię się na boki, ale... Kurde, poszedłem do jakiegoś zadupia. Nawet nie wiem, gdzie jestem. Naprawdę chciałem zbadać to miejsce do samego końca. Tu chyba nikt nie łazi. Kurde, szkoda, że tu tyle śmieci jest. Za chwilę będę musiał do domu jechać, moi drodzy, bo muszę do pracy jechać na godzinę 4. O, chyba już znalazłem koniec trasy. Kurde, ładne miejsce, tylko chyba już koniec lasu jest. Nie, to chyba nieco dalej poszedłem. Pójdę jeszcze tam kawałek. Co my tu mamy? O nie! Tu nie mogę się przedostać. Kurde. Gałąź blokuje, no. Ach, kurde.
<laughs> Czuję się jak jakiś taki eksplorator. Mówię wam, niektóre miejsca takie są naprawdę kłopotliwe do przejścia. O, fajnie. Nie wiem, tam chyba nie będę dalej szedł. Z uwagi na to, że nie mam czasu, moi drodzy. Chciałbym tam dalej przejść, ale chyba się będę wracał już. Kurde, nie chce mi się już dalej iść. Nie mam też odpowiednich butów na to, żeby dalej łazić. Kurde, nie jest tu całkiem bezpiecznie, ale się jeszcze tędy przejdę. Nie jestem zadowolony, że w takich butach poszedłem. O, jestem już obok tej samej górki. Teraz pomyśl, człowieku, jak zejdziesz na dół. Bo teraz może być to dosyć kłopotliwe. To na pewno nie zejdę, bo to jest za stromo. Kurde, musiałbym moi drodzy... A co tam jest? Kurde, tam coś jest. Nie wiem, jakaś szczelina skalna. Trzeba się tam dostać. Muszę kolejne miejsce, moi drodzy, nagrać, bo tam coś ciekawego zauważyłem.